Hello, hello, siemanko mordeczki, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Hogwarts Legacy. Tak jest, kolejny raz dziedzictwo Hogwartu tutaj na kanale Tomoden. Mam nową szatę domu, jest elegancko, mam nowy mundurek, jest jeszcze lepiej. A teraz idę
Oh, how I love a good puzzle.
do tej kobiety i wezmę od niej misję.
Excuse me, madam. I thought I heard you say something.
<laughs> Yes, indeed. Talking to myself again, I find myself to be quite the engaging conversationalist since my husband passed. Madam Althea Twiddle, pleased to meet you.
Nice to meet you too, Madam Twiddle.
You know, you might be interested in this. You young people love this sort of thing. My husband often ruminated on the mysterious statue just outside our hamlet. Some sort of archaic puzzle involving vases, he would insist. I stumbled upon it today when I had a burst of energy and extended my morning constitutional a bit longer than usual.
Szczerze, ja za bardzo nie przepadam za łamigłówkami. Kiedyś wybrałem po prostu, jak pierwszy raz przechodziłem, że lubię łamigłówki, ale nie.
I'm afraid I don't find puzzles that engaging.
Ah, understood. However, you might feel otherwise when I tell you a bit more about the rumours surrounding this particular one. My husband Greville insisted that solving the puzzle would reveal a magical challenge of sorts. The man was intrigued by everything.
Nie wiem, czy ja nie odmówiłem w tej chwili.
He was about to try and solve it himself when... <sighs> Perhaps you could take a look. I'd be rather interested to hear what, if anything, you find.
Ale wiem, że raczej nie da się od tak odmówić. O właśnie, o tym mówiłem.
Where can I find this statue?
It's not far from Irondale. It's down by the shore, near those old ruins. You can't miss it.
If I happen to see it, I'll have a look.
Ah, the spirit of youth. I do hope you'll be able to solve the puzzle. If not for me, then in Greville's memory.
Okej, ważna zagadka. No, tu jest gra słów oczywiście.
I should look into the statue Madam Twiddle mentioned.
Nie będę oczywiście tam biegł, jak mam ponad 300 metrów.
Looks rather dark in there. Never stopped me before.
No, tak jak mówiła Madame Twiddle, niedaleko brzegu.
This looks like the statue Madam Twiddle mentioned.
A proszę.
Okej. Chyba już wiem, o co biega.
Why are there so many vases around here?
Tutaj są te wazy. Trzeba je porozbijać.
I suppose I should try to find all the vases.
Oczywiście tutaj zdaje się na auto-aima, którego normalnie mam oczywiście na playaku. Nie wiem, jak to na innych konsolach, czy da się wyłączyć, czy nie, ale dla mnie i tak o wiele wygodniej jest z autocelowaniem.
I think there should only be a few more vases. Revelio.
No i właśnie mam dalej aktywować właśnie posąg. Wystarczy strzelać podstawowym zaklęciem.
I'm nearly finished. One more vase.
No mamy tutaj licznik. Sro. O, proszę bardzo. Posąg się otworzył tak jakby. No i zapłonęły te...
That's it. I should tell Madame Twiddle about what happened.
To nam chyba aktywowało w ogóle areny walk. Tak jest. Ale w tej chwili nie biorę się za to, bo mam kolejne wyzwanie od nauczyciela, a właściwie od nauczycielki. Od Madame Kogały. Przyszedł list. Już wam pokażę, gdzie jest Madame Kogawa. O, tutaj jest ten list od Madame Kogały. Zaklęcie spowalniające. Zanim się zabiorę za próbę Percivala Rackhama, no to muszę zdobyć się Arresto Momentum. No bo szczerze mówiąc, to bardzo mi ułatwi właśnie tą całą misję.
There's no telling what lies in wait for me in there. What do you have in store for me this time?
No właśnie, tam mamy oczywiście łamigłówkę Merlina. Spróbuję ją zaraz ogarnąć, ale najpierw oczywiście wróćmy do Madame Twiddle.
Mrs. Twiddle, your husband was right. The statue was part of a puzzle.
Oh, really? How exciting!
Yes, I had to destroy a number of large vases, and that seemed to activate some sort of charm on the statue.
Well done! Oh, I miss having someone like you around with a thirst for knowledge and a quick mind. Well, my curiosity has been satisfied. Thank you for that. Who knows what I'll encounter on my next constitutional.
No tylko ja to zrobiłem, żeby aktywować sobie właśnie tą arenę walk.
Oh, my husband would be so pleased to know he was right about that statue.
O proszę, mamy uchwyt do różdżki. No i łatwe 180 punktów doświadczenia. Zobaczmy w takim razie, jak się prezentuje ten uchwyt do różdżki. Beżowa. No, ładnie. Okej. Zobaczmy, co ten tutaj ma.
Hello, nice to meet you.
Oh, hello. The name is Padraig Haggerty, and this is my shop. What may I help you with?
I'd like to ask you about your shop, if you don't mind.
Certainly, that'd be fine. What would you like to know?
What sort of products do you sell?
I sell all manner of beast products. I always found beasts interesting, and there's quite a market for them. Fancied I could make a profession out of it.
Przydadzą się, bo to też do eliksirów. No niestety, nie ma tutaj eliksirów wegańskich.
How long have you been living in Ireland?
Różdżek zresztą też.
All of my life, my sister and I were raised here. I stuck around. <sighs> She had other plans.
I hear there's a goblin mine near here. Have you ever seen it?
I've been near it, but never in it. I could likely find some valuable beast products, but it's not worth the risk. Ranrock's loyalists are not ones to be messed with.
No właśnie.
What do you have for sale?
Lojaliści Ranroka. Tam się kręcą oczywiście. O, proszę bardzo. Mamy tutaj kilka bardzo cennych właśnie produktów zwierzęcych, ale później je będę mógł spokojnie zdobyć. Nawet właśnie róg Garboroga czy pióro Feniksa. Włos Testrala czy włos jednorożca. W tej chwili bardziej potrzebuję kasy.
It's good luck for me you stopped. Glad you were able.
No a tamtego kapelusza już nie potrzebowałem. Tak naprawdę.
Okej, aktywujmy tą zagadkę Merlina. Okej, czyli mamy tutaj te...
Wonder if I'm safe to explore in there.
Mamy te paleniska. Dobra, muszę jeszcze tylko znaleźć resztę, bo to trzeba w odpowiedniej kolejności i... O, właśnie tutaj są balony do treningu. O, tęcza! I to taka właśnie opadająca tęcza. Dobra, tutaj mamy jeden. Tam drugi i jest trzeci. Dobra. Obym zdążył. No nie wiem, czy mi się uda wyrobić. No nie, nie udało się. Jest to ciężkie. Nawet bardzo ciężkie, bym powiedział. Jak dla mnie. No i gdzie jest ten trzeci? Tutaj.
Merlin himself would be proud.
Jest. To trzeba szybko akurat właśnie rzucać Confringo, bo to tylko akurat z tym się wyrobi człowiek. Przynajmniej przy tego typu łamigłówkach Merlina. No dobra. Mamy tutaj jakieś legowisko magicznych zwierząt, ale jeszcze nie mam sprzętu do ani zaklęć do łapania ich. Na pewno tutaj wrócę, bo te ptaszki memortki na pewno się przydadzą. Niestety mają bardzo trudną nazwę. Zadanie Madame Kogały jest oczywiście tutaj gdzieś. O, tutaj jest, okej. No to teleportacja do Doliny Hogwartu, bo trzeba, według mnie to trzeba jednak Arresto Momentum trzeba zdobyć i to jak najszybciej, bo po prostu będę miał ułatwione zadanie właśnie przy Przy próbie Percivala Rackhama, która nie jest wcale taka bardzo łatwa, ale też nie jest przesadnie trudna, przynajmniej na poziomie łatwym. Zobaczę oczywiście później, jak to będzie. Oczywiście na poziomie normalnym albo trudnym, bo na takich poziomach prawdopodobnie będę grał na streamie. A jak to już oglądacie, to na pewno akurat był już ten stream, bo ten odcinek prawdopodobnie wleci już po moich urodzinach po 14 września. Jakby co, to akurat wydarzenie jest na Facebooku, a właściwie było, bo jak to oglądacie, to pewnie już właśnie już minęło.
There we go.
Okej, teraz mamy jeszcze jedną miejscówkę koło Kingsbridge. Dobra, no to teleportacja do Kingsbridge. Czyli mamy tutaj niedaleko oko kopalni, ale samo Kingsbridge jest bliżej tamtej miejscówki. Szczerze, z tego co pamiętam, to właśnie no dość upierdliwa była ta próba. Najłatwiejsza to na pewno nie była, ale nie była też chyba najtrudniejsza. Zresztą nie będę spoilował. Obejrzyjcie do końca serię, także zachęcam do tego, że to się przekonacie, która była dla mnie najłatwiejsza próba.
Kingsbridge. Okej, do Kingsbridge.
Revelio.
Tutaj zamek, a właściwie ruiny zamku.
These rocks have seen better days.
Tak, no na pewno ten zamek widział lepsze czasy. Mamy też tutaj stół astronomiczny. Później dopiero będziemy mieli właśnie odblokowaną astronomię. Nie mylić z astrologią oczywiście. Bo to właściwie jest astronomia, to jest chyba jedyny taki typowo ścisły przedmiot. Taki też typowo mugolski, no bo powiedzmy sobie szczerze, no astronomia oczywiście jest też nauczana normalnie w mugolskich szkołach. Sam akurat na fizyce miałem też astronomię w liceum.
That's it.
No właśnie, a to jest chyba jedyny taki również mugolski właśnie przedmiot w Hogwarcie przynajmniej.
Revelio.
Nie wiem, jak to jest w innych, szkołach magii, ale w Hogwarcie jest tak, że jest po prostu ta astronomia. O kurde, no ładnie. Tutaj rwący potok. A te motylki śmigają. O, jest. Co my tu mamy? Szerokie lustro, yeah! Oczywiście wiadomo. Do czego? No oczywiście do pokoju życzeń. Tak jest. Okej, teraz mapa Hogwartu. Teraz muszę oczywiście znaleźć tutaj skrzydło dzwonnicy, trawnik zajęć do latania i śmigamy na lekcję Madame Kogały, żeby nauczyć się Glaciusa. Nie, przepraszam, Glaciusa umiemy Arresto Momentum. Sorry, mój błąd.
Okej. Od razu pędzę do Madame Kogały, ale przydałoby się łyknąć Felixa jeszcze. To będzie na godzinę. Na godzinę będzie oczywiście więcej na przykład złota.
Welcome back. Have you finished your assignments?
Reporting back, Professor. Assignment's all finished.
Well done. Shows good discipline. Wisdom is a golden snitch, as they say, and you're proving a skilled seeker in that regard. Let us practice Arresto Momentum. A charm, incidentally, created to stop quaffles from plummeting straight to the ground during a Quidditch match. Precise, deliberate movements.
Czyli mamy napisać M. Pierdut. No. To teraz oczywiście mamy to wypróbować.
Very good.
W sumie Arresto Momentum przyda się tutaj, bo Expelliarmusa będę miał później już na czwartym tym.
Recommend practicing your new spell as much as that's it.
Arresto Momentum.
Będę miał na czwartym oczywiście slocie. Razem z innymi zaklęciami. Chyba wiecie jakimi. <laughs> Tak jest. A póki co wezmę sobie po prostu tutaj Expelliarmusa. No i tak akurat na tą chwilę rzadko używam właśnie Wingardium Leviosy. Jak już to po prostu Accio, bo wtedy też się Wingardium Leviosa aktywuje.
There's a reason
A kurde. Czyli trochę jednak działa. Dobra? Żeby ten odcinek nie był za krótki, to mordeczki bym jeszcze może zrobił jakąś misję tutaj. Bo gdzieś tutaj mamy chyba kod przywoływaczy.
Revelio.
Gdzie tutaj był kod przywoływaczy? No nie, tutaj akurat mamy przecież mamy tutaj akurat już stadion do Quidditcha. Gdzieś tu na błoniach był kod przywoływaczy. No, na tą chwilę chyba nie ma jednak do niego dostępu. A szczerze już się nie mogę doczekać na lekcję opieki nad magicznymi stworzeniami. Bo to nam też odblokuje właśnie. No cóż. Tak, mordeczki. Możliwość łapania magicznych zwierząt. A tutaj musimy mieć Alohomorę. I to chyba w wersji drugiej. No dobra, to jednak już zakończę ten odcinek. Prawdopodobnie kolejny to już będzie próba Percivala Rackhama.
Accio.
Trzymajcie się, wielkie pozdro, elo!